Cześć, witam wszystkich na kanale Falovelove. W dzisiejszym odcinku na tapet weźmiemy tuningowanie stylizatorów. Na pewno większość włosomaniaczek i włosomaniaków słyszało o czymś takim jak tuningowanie odżywek lub masek. Jeżeli nie, to w skrócie polega to na tym, że mając wyjściową maskę bądź odżywkę, dodajemy do niej jakiś półprodukt, dzięki czemu otrzymujemy maskę o nieco innych właściwościach. Jako przykład można wziąć maskę Garnier Hair Food, nie wiem, na przykład macadamia. Jak wiemy, jest on humektantowo-emolientowy, ale na przykład czujemy, że nasze włosy potrzebują trochę protein. W takim wypadku bierzemy półprodukt, jakim jest hydrolizowana keratyna, dodajemy kilka kropel do porcji maski i dzięki temu nasz wyjściowy produkt zawiera całą gamę peh, proteiny, emolienty, humektanty, więc ma troszkę inne właściwości niż ta wyjściowa nasza maska. Nie wiem, czy wiecie, ale ze stylizatorami można robić podobnie. Ja swoje pierwsze tuningowanie stylizatora przeprowadziłam na króliku doświadczalnym żelu Giovanni L.A. Hold Styling Gel. Jest on dosyć humektantowy, wysoko w składzie ma hydroksyetylcelulozę, która jest taka właśnie gumowata, galaretkowata, troszkę jak glutek z siemienia lnianego. Dodałam do tego żelu małą kosteczkę cukru. Trochę się bałam, że po prostu humektant plus humektant cukier to już w ogóle będzie jakaś szopa na mojej głowie, mega puch. Jednak okazało się wręcz przeciwnie. Cukier ładnie ujarzmił moje włosy, no ale w sumie jakby na to nie patrzeć, to właśnie hydroksyetylceluloza jest troszkę inna, ma troszkę inne właściwości niż cukier. Cukier jest bardziej taki usztywniający, taki suchy, a to bardziej takie właśnie giętkie i lepkie. I oba te humektanty naraz ładnie mi się sprawdziły. Ten żel ogólnie jest dosyć mocny, solo też mi służy, jednak po jakimś czasie właśnie dokuczała mi ta puchowość pohumektantowa, jednak cukier świetnie to zrównoważył. Zaraz Wam tutaj pokażę, jak w ogóle to zrobiłam. Biorę małą kosteczkę cukru, następnie zalewam ją malutką łyżeczką gorącej wody. Gorąca dlatego, żeby po prostu ten cukier się szybciej rozpuścił. Myślę, że szybciej by Wam to poszło po prostu z cukrem takim sypanym, ja niestety takim nie dysponuję. Następnie mieszam wszystko porządnie, żeby nie było żadnych grudek, żeby jakby te grudki potem były niewyczuwalne przy stylizacji. I potem, jak już porządnie to w końcu rozmieszam, to dodaję dwie łyżeczki tego żelu Giovanni.
Jeszcze chwilkę mieszam i taką mieszanką właśnie stylizuję swoje włosy. Proporcje cukier-woda mogą być różne, bo pamiętajcie, że cukier bardzo mocno utrwala. Może to być nawet taka kosteczka na szklankę w ogóle wody i wtedy po prostu część tej wody ze szklanki, na przykład dwie łyżki, łączycie sobie z jakimś wybranym stylizatorem. Taki mocno rozcieńczony cukier może też służyć jako mgiełka do reanimacji albo w ogóle jako taki spray do włosów, żeby fryzura się nam dłużej trzymała. Tutaj macie pokazane efekty. No, mnie się bardzo podobają. Jest piękna definicja, skręt się zaczyna bardzo wysoko od prawie skóry głowy, jest objętość, jest błysk, a naprawdę skręt się trzymał bardzo długo, więc dla mnie po prostu stylizator idealny. Więc no jak widzicie, nie tylko maski można tuningować, można także to robić ze stylizatorami, byle właśnie z głową. Do tuningowania możecie użyć różnych półproduktów, zarówno emolientowych, proteinowych, humektantowych, w zależności od tego, co Wam w danym żelu nie pasuje. Myślę, że to jest też takie no, fajne rozwiązanie, jeżeli macie jakiś żel i kompletnie Wam się nie sprawdził w żadnych zestawieniach, w żadnej metodzie stylizacji, to być może takie właśnie tuningowanie go uratuje. I tak na przykład jakiś żel jest dla Was za twardy, na przykład jakiś oparty na PVP typu taft czerwony, niebieski, złoty. Możecie do niego dodać kropelkę oleju. On go rozmiękczy, będzie się go łatwiej aplikowało i po wyschnięciu te sucharki nie będą takie twarde i suche. Protein możecie dać do na przykład jakiegoś kremu, który jest dla Was za ciężki, który powoduje Wam strączkowanie. Wiem, że dla niektórych Cantu jest za ciężki. Być może uratujecie go, dodając do niego krople na przykład hydrolizowanych protein owsa albo keratyny. Są dostępne na stronach z półproduktami, więc może warto się tym zainteresować. Cukier, no tak jak to w moim właśnie eksperymencie, może być użyty do stylizatora, który na przykład ładnie Wam podkręca loki, ale zaraz się prostują, ponieważ ten stylizator jest za słaby, ale jednak jeżeli dodacie do niego cukru, to to usztywnienie nie będzie większe. No takim przykładem myślę, że może być żel Kinky Curly. On bardzo ładnie wielu osobom podkręca skręt. Niestety szybko ten skręt opada i się puszy. Być może cukier bardziej wygładzi tę definicję i na dłużej utrzymają. Do takiego żelu Kinky Curly możecie też dodać kropelkę oleju, żeby tak nie puszył. Możecie też spróbować dodać jakiś protein, być może one zrównoważą tę humektantowość. Po prostu musicie kombinować i też przy okazji zwróćcie uwagę, że nie wszystkie humektanty mają takie same właściwości. Na przykład cukier czy miód, owszem, nawilżają, ale mają takie działanie usztywniające. A na przykład już glutek z siemienia lnianego on już jest bardziej taki elastyczny, już inaczej zdefiniuje te włosy. Więc po prostu dobierajcie mądrze i zgodnie z tym, czego Wam brakuje w danym stylizatorze albo czego jest za dużo, to sobie tym równoważcie właśnie takimi półproduktami. Żeby Was zachęcić do eksperymentów, na moim Instagramie otworzyłam wyzwanie, trwa ono od dzisiaj, wyzwanie tuningowanie, gdzie możecie się pochwalić Waszymi efektami, a także pooglądać tuningowania innych uczestników, być może coś Was natchnie. I pamiętajcie, nie wstydzić się też pokazać Bad Hair Day, bo to też uczy, inni mogą obserwować, że może jakieś połączenie jest słabe, bądź może zobaczą, że u Was jest słabe, ale u nich może się sprawdzić dobrze. Na przykład gdzieś dodacie kroplę oleju i Was obciąży, ale ktoś sobie wpadnie na pomysł, o, to może się sprawdzić u mnie. Dlatego, no nie wiem, zachęcam do uczenia się oraz uczenia innych właśnie na podstawie swoich doświadczeń. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli Wam się podobało, to miło by mi było, gdybyście mnie zasubskrybowali, polajkowali, skomentowali, no i także zapraszam na moje media społecznościowe. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnym odcinku.